Dzień dobry, cześć. Stacja Motywacja, Grzegorz Tyliszczak przy mikrofonie z Akademickiego Biura Karier Uniwersytetu Szczecińskiego. Moim dzisiejszym gościem jest Tomasz Sobel, menedżer do spraw rozwoju w Galan Logistics, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Cześć, Tomku.
Cześć, cześć, witam wszystkich. Miło mi u Was gościć.
Tak, to już drugi raz jesteś moim gościem. Wtedy to było przy okazji jednej giełdy pracy, teraz przy okazji drugiej giełdy pracy i coś jeszcze.
Zgadza się.
Bo już jakiś czas temu odbyła się giełda pracy, 20. edycja, było to dokładnie 8 kwietnia tego roku, 25, gdzie Galan Logistics było naszym partnerem.
Zgadza się, tak. Byliśmy i to dość intensywny okres był dla nas we współpracy z Wami, bo i mieliśmy tam wykłady, szkolenia, były też, zajęliśmy też miejsce drugie na podium, także były emocje i jakby całość wydarzenia bardzo pozytywnie oceniamy i to ze względu na ilość osób, które odwiedziły nasze stoisko, ale również osoby, które nawiązały współpracę już później
Na podium, tak, wśród najsympatyczniejszych pracodawców. O! Mhm.
we współpracy z naszą firmą.
Okej, to super wiedzieć, że też jakiś efekt był taki mierzalny, powiedzmy, tak, tej waszej obecności.
Zgadza się, tak. Mhm.
Brałeś też udział w debacie w Uniwizji na temat, co słychać na rynku pracy. Jak też to wspominasz?
Tak. Debata była bardzo interesująca. Tam dotyczyła głównie zmian przepisów dotyczących czasu pracy.
Mhm.
Bardzo aktywnie i też te zmiany podejrzewam, że to na przestrzeni, myślę, kilkudziesięciu lat niestety będą wprowadzone, ale jednak gdzieś ten system czasu pracy będzie skrócony i jest to przyszłość i biorąc pod uwagę jeszcze zmiany struktury rynku pracy plus automatyzację, wiele czynników ma wpływ na to, że faktycznie ten czas pracy powinien być skrócony moim zdaniem także.
No, raczej to jest taka tendencja, której nie unikniemy. To będzie tak, że w tę stronę to idzie, że wiemy, że już to wytapianie go 8 godzin siedzenia niekoniecznie jest efektywne tak naprawdę. To już badania to pokazują.
Tak, zgadza się, tym bardziej, że tam były przedstawiane raporty i faktycznie gdzieś ten work-life balance gdzieś się tutaj wpisuje w ten model pracy.
Mhm. Plany na kolejną giełdę?
Właśnie, kolejna giełda już tuż, tuż. Jeszcze nie jesteśmy przygotowani, powiem szczerze.
Mhm. Mhm.
Cały czas jesteśmy aktywni. Tutaj pewnie też jeszcze będziemy dzisiaj rozmawiać, że listopad jest dla nas miesiącem też takim, gdzie bierzemy udział intensywnie w targach międzynarodowych w Warszawie. Stąd nie zapadła jeszcze decyzja, także jeszcze czekamy, jeszcze czekamy.
Okej, jeszcze. No to zobaczymy, jak wyjdzie. My was oczywiście serdecznie zapraszamy, szczególnie po tej poprzedniej edycji, która naprawdę fajnie wyszła. Byliście takim jasnym punktem wśród wystawców tego dnia.
Tak, tutaj muszę też dodać, że powoli rozbudowujemy dział HR, który będzie odpowiedzialny za udział również w tego typu inicjatywach, więc być może będzie możliwość, że weźmiemy udział.
Zdecydowanie. Mhm. Mhm. To teraz obchodzicie 20-lecie firmy teraz. Powiedz, od czego się zaczęło, bo nie jesteś chyba od początku, chociaż jesteś dość dawno chyba tam zatrudniony.
12. rok już w sumie idzie pracy mojej, czyli a firma dwudziestolecie obchodzi w kwietniu 2026 roku.
Mhm. Mhm.
Dwóch braci, pasja, rozwój, możliwości, chęci do działania spowodowały to, że firma właśnie obchodzi dwudziestolecie w przyszłym roku, także też przygotowujemy się już intensywnie do tego dwudziestolecia. Rozwój bardzo duży, bo tutaj jak ja zaczynałem pracę, to było 13 osób, w tej chwili mamy 80 osób na pokładzie i cały czas idziemy do przodu, rozwijamy nowe kierunki, rozwijamy nowe oddziały, no i rozwijamy nowe współpracę tutaj między innymi z Uniwersytetem Szczecińskim.
Mm. No tak, tu przyrost pracowników całkiem spory, do tej współpracy za chwilę jeszcze dojdziemy. Ale to tak, centrala była od początku w Gorzowie, czy gdzie się zaczęło w ogóle?
Nie, to się zaczęło w ogóle w okolicach Poznania, czyli w ogóle chyba pierwszy ten oddział, który był, to chyba był Goleniów, z tego co pamiętam.
Aha. Aha.
To musiałbym jeszcze kamienie milowe posprawdzać.
Mhm. Mhm.
Gorzów już był tuż, tuż na samym początku, chyba po pierwszym roku działalności.
Mhm.
Centrala w Kobylance, która w tej chwili jest największym punktem i też skupia największą ilość pracowników, czy też jednostek współpracujących studentów, to jest obiekt, który powstał w 2017 roku.
Mhm. No to też już parę ładnych lat.
Także też już parę lat jest. Cały czas się rozbudowujemy, tworzą się nowe oddziały. W tej chwili 4 oddziały w Polsce i centrala, czyli w sumie 5.
Mhm.
Pracujemy nad rozbudową i nowym obszarem. Tam jest Gdynia w tej chwili jako obszar, który chcielibyśmy rozwijać.
Mm.
Już mamy pierwsze osoby, które tam pracują. Natomiast tak, mamy Poznań, mamy Gorzów, jest Szczecin też oddział, jest Świnoujście, no i centrala w Kobylance.
Mhm.
Także ten rozwój cały czas jest intensywny. Tak, rok do roku śledziliśmy przy tych wszystkich zmianach, które były 20%. Teraz tak stabilnie jesteśmy. Rynek w zeszłym roku miał delikatne załamanie, około 15% i to 15% utrzymuje taki stały trend 15-20%.
Mhm. Super. Mhm.
Więc dążymy do rozwoju. Zwiększa się liczba oddziałów, zwiększa się liczba osób pracujących i zwiększa się liczba studentów, którzy z nami też współpracują.
No właśnie, możemy teraz do tego przejść, bo istotnie teraz Uniwersytet Szczeciński prowadzi projekt Uniwersytet Szczeciński Wsparcie Kierunków Studiów z branż kluczowych dla rozwoju gospodarki. To projekt z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. I wśród tych kierunków wspieranych jest też logistyka.
I teraz współpracujemy pod tym względem, że macie u siebie teraz nasze stażystki.
Zgadza się, tak. I mamy dwie stażystki w oddziale w Gorzowie Wielkopolskim. Są to stażystki, które mają asystenta spedytora w stopce, więc pełnią taką funkcję oficjalnie u nas w firmie, czyli są asystentkami spedytorów.
Mhm.
Pracują w dwóch komórkach, to jest typowa spedycja i dział rozwoju tutaj bezpośrednio ze mną, czyli mają możliwość jakby zdobywania tej wiedzy dwupolowo, dwufazowo.
Mhm.
Ta spedycja pokazuje przede wszystkim, jak to wygląda w praktyce. U nas jest model biznesowy, w którym nie dysponujemy ciągnikami siodłowymi, mamy naczepy.
Mm.
Tutaj już mogę powiedzieć, że ten wzrost naczep też znaczący, bo już 240 naczep mamy, które są w nieustannym ruchu i to są naczepy, które faktycznie już widać na drogach, więc jak Tak, to bardzo miłe, jak znajomi jeżdżą, wysyłają zdjęcia, że jest Galan, charakterystyczna niebieska plandeka z białym logo.
A to prawda, też dostrzegałem. <laughs> Mhm.
I wracając do naszych studentek, stażystek, one są po pierwszym roku, czyli zaczynają drugi rok od października z logistyki.
Mhm.
Dużo, dużo przed nimi wiedzy, dużo przed nimi zadań, które wykonują. W ramach projektu jest 300 godzin do wykonania, 3 miesiące pracy.
Mhm.
I to w sumie intensywny okres dla nas, w którym one trafiły, mimo że to są wakacje i można by było powiedzieć, że rynek ma delikatny taki przestój, to tutaj zostały też zaangażowane w projekty realizacji właśnie rozwojowych, czyli mamy tutaj i komunikację firmy na zewnątrz, działają w social mediach.
Mhm.
Ostatnio nawet posta dodawały odnośnie,
A też miałem okazję zobaczyć, tak.
same go tworzyły, także to tym bardziej cieszy, że taka jakość, bo faktycznie przy autoryzacji nie było w ogóle poprawek.
Mhm. Super.
I co? I przygotowujemy się do tych targów międzynarodowych w Warszawie. No one są w listopadzie.
Mhm.
Cyklicznie w nich bierzemy udział, Translogistica 2025, więc też tutaj stażystki uczestniczą i w projektowaniu stoiska, i w organizacji zespołu, który będzie reprezentował naszą firmę. No i jakby tutaj też przygotowują merytorycznie całe przedsięwzięcie.
Czyli tutaj i faktycznie branżowo, typowo logistycznie, plus jeszcze tego typu rzeczy jak targi branżowe, to też jest coś, co się może przydać w przyszłości, nawet niekoniecznie w tej samej działce.
Zgadza się. To oczywiście, że tak. Tutaj patrząc z perspektywy w ogóle ich zadań, które wykonują, bo ja akurat z kolegą ze Zbigniewem Żuczkowskim, kierownik oddziału w Gorzowie Wielkopolskim, Jakby tutaj piastujemy taką opiekę nad stażystkami, więc podeszliśmy do tego, że faktycznie będą wykonywały realne czynności, które się dzieją w pracy, więc faktycznie szukają ładunków na giełdach, mają dostępy do tych giełd, mają wszystkie narzędzia pracy niezbędne do wykonywania zawodu, mają telefony służbowe, <laughs> więc też już tutaj jest taki aspekt, że faktycznie go trzeba odebrać.
Mhm. No to faktycznie.
I co? Przeprowadzają rozmowy z kontrahentami, sprzedają ładunki, organizują przewozy. No i cały ten proces, jakby, który tutaj dotyczy spedycji, jest przez nich doświadczany, bo one to faktycznie organizują od początku do końca i jeszcze uczestniczą dodatkowo w tej kwestii związanej właśnie gdzieś z wizerunkową częścią, czyli z tym PR-em, czy kreowaniem marki.
Mhm.
Też zwracamy uwagę na to, że one też wchodzą na rynek pracy i też powinny kreować swoją markę. Więc też powoli, powoli zaczynają siebie promować na rynku pracy.
O, super. Mhm. Bardzo dobrze, że to już to są faktycznie studentki po pierwszym roku, ale warto, żeby sobie też uzmysłowiły, że to jest coś takiego jest istotne, jak właśnie marka osobista, nie tylko właśnie firmy. I fajnie, że to w ten sposób do tego tematu podchodzicie. Bardzo, bardzo szeroko. To jest fajne rozwiązanie, że dziewczyny dużo aspektów poznają.
Tak, szkoda, że nie ma dzisiaj z nami Mileny bądź Jany.
Mhm.
Może uda się jeszcze, że kiedyś tutaj
Fajnie by było, gdybyśmy, może udałoby się zrobić jakieś podsumowanie tego całego projektu stażowego i wtedy z paroma osobami porozmawiać wtedy z różnych na przykład, u różnych firm też.
projektu stażowego.
To by było fajne, gdyby się udało, nie?
Tak, to tutaj poznalibyśmy perspektywę z tej drugiej strony. Cały czas też bazujemy na feedbacku ze stażystkami, czy coś by zmieniły, czy ta forma, która teraz jest, to jest forma odpowiednia, czy być może już ukierunkowały się w rozwoju, że faktycznie to jest ta logistyka.
Mhm. Mhm.
I różne spostrzeżenia tych zadań, które wykonują, one są na różnym poziomie trudności, natomiast na pewno są to zadania, które wymagają samodzielności, czyli muszą nawiązać kontakt, muszą porozmawiać, muszą przeprowadzić rozmowę telefoniczną, muszą wysłać maila, muszą wystawić ładunek na giełdzie, czy też go znaleźć.
Mm.
Narzędzia pracy są, więc teraz tutaj najważniejsze, to chyba nawet na giełdzie, targach pracy, jak była debata, dyskutowaliśmy o tym, że jednym z czynników, który będzie decydował o przyszłości pracownika, to jest komunikacja przy rozwoju właśnie sztucznej inteligencji.
Mhm.
No i tutaj właśnie muszą się wykazać tą komunikacją, czyli nie mogą się obawiać, muszą podjąć wyzwanie, podejmują.
Mm. Mhm.
Efekty są jak na razie bardzo dobre, także też się cieszymy, że mamy przyjemność z nimi współpracować. No i mamy nadzieję, że to będzie współpraca długofalowa.
O, to jest bardzo fajnie, że to dodajesz. A właśnie z takich rozmów z nimi kuluarowych to dostrzegają swój rozwój, jakby podoba im się to, co robią w tym momencie?
Na pewno widać duże zaangażowanie.
Mhm.
Ten system pracy my przyjęliśmy w 90%, że jest to system pracy 5-godzinny, 5 dni w tygodniu po 5 godzin.
Mhm.
Można pracować w systemie 8-godzinnym i ostatnio też właśnie zwiększyliśmy do tych 8 godzin. I to pokazuje, że ta praca to jednak jest intensywny czas, który się dzieje w tym biurze u nas i muszą być zaangażowane i muszą jakby wykazywać chęć współpracy, no bo dostają zadanie do wykonania.
Mhm. No właśnie.
Są deadline'y i tak naprawdę są traktowane jak równoprawny pracownik w danym oddziale, więc jeżeli jest zadanie do wykonania, to one dostają informację, że mamy taki czas na wykonanie zadania, że będą takie konsekwencje z niewykonania i radzą sobie, tak, że są samodzielne.
Mhm. Mhm. Super.
Widać, że mimo, że to jest faktycznie po pierwszym roku i jeszcze nie ma tej wiedzy, tych podstaw już przedmiotowych, typowo logistycznych, bo to mamy po pierwszym roku specjalnościowe, nie ma specjalnościowych, są ogólne, kierunkowe, więc jeszcze nie mają podstaw teoretycznych.
Jeszcze nie na pierwszy. Mhm.
Ja się cieszę, bo wydaje mi się, że one zupełnie inaczej będą podchodzić teraz na ćwiczeniach czy na laboratoriach
Tak.
podczas wykonywania zadań właśnie na uczelni, bo już będą wiedzieć, jak to wygląda w praktyce, więc będą miały też takie szersze spojrzenie.
Mhm. Fajnie. A jeszcze wrócę troszkę do samego Galan Logistics.
Mhm.
Wy specjalizujecie się w Skandynawii, ale to też z tym rozwojem jak idzie, też zmieniacie kierunki, czy dalej to jest główny kierunek, w którym obsługujecie?
Tak, i w sumie Skandynawia cały czas jest głównym kierunkiem.
Mhm.
Szwecja, Dania, Norwegia. Tam się również pojawia Finlandia. I jednak gdzieś ten klient, z którym współpracowaliśmy, ten klient skandynawski jako klient wymagający, spowodował to, że ta współpraca jest bardzo ścisła z tym rynkiem.
Mhm. Mm.
My też mamy oddział w Szwecji,
A, o.
także to jeszcze wzmacnia naszą pozycję właśnie na tamtym rynku. Nie zamykamy się oczywiście na inne zachodnie obszary, także tutaj na pewno szukamy nowych rynków, szukamy nowych możliwości, ale jednak ta specjalizacja w Skandynawii pozostaje i podejrzewam, że tak, że ona pozostanie, nawet jeżeli zaczną się tworzyć inne specjalizacje, inne kierunki, w których będziemy chcieli mocniej się rozwijać, to tym głównym będzie właśnie Skandynawia i no i tak, ona na pewno pozostanie.
Mhm. Tomku, bardzo Ci dziękuję za kolejną rozmowę. Do pewnych aspektów, o których rozmawialiśmy wcześniej, odniesiemy oczywiście, dorzucę linka do naszej pierwszej rozmowy, bo tam pewne inne tematy były poruszane.
Świetnie.
Miło cię było znowu zobaczyć. Mam nadzieję, że do następnej okazji.
Tak, ja mam nadzieję również, że będą ku temu okazje. Cieszę się, że mogłem wziąć udział dzisiaj w nagraniu i cieszę się, że Galan Logistics i ja współpracujemy ściśle z Uniwersytetem Szczecińskim i myślę, że to współpraca też na lata, tym bardziej, że mamy pracowników, którzy byli stażystami, byli praktykantami, pozostali, pracują z nami od kilku, no ponad kilkanaście lat, także to też świadczy o tym, że ta współpraca była, jest i będzie i dzięki jeszcze raz.
Wow. Super, bardzo mnie to cieszy. Do usłyszenia w takim razie.
Do usłyszenia.
Dzięki. Cześć.